Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale oczywiście Bikevlog.Polska i dzisiaj w odcinku z rowerowych nowości ogarniemy temat kross'a,
Czego?
bo co warto jest po prostu kupić z katalogu kross'a na ten nowy rok. Dawno tego nie było, bo mieliśmy tam braci Godziek, takie typowe informacje ze świata rowerów, a dzisiaj przejrzymy sobie kolejny katalog, jakim jest katalog kross'a. Ja was zapraszam do oglądania, zaraz puszczę intro, ale jeszcze zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Możecie stawić suba, komentarz też fajnie, no jak kto chce, to jest każdego sprawa. No to widzimy się już przy katalogu kross'a. Witam was już na katalogu kross'a. Jesteśmy w sumie na ich stronie głównej. I teraz tak, tutaj już mam fajną zakładkę, czego nie było wcześniej, czyli zobacz nowości w kolekcji kross'a. W kolekcji na 2024 rok. Ale naszym pytaniem głównym w tym odcinku jest, co warto kupić. Czego raczej omijamy. Mamy tutaj nowości i tutaj mamy troszkę ich. Mamy tutaj kolejne rowerki i widzę, że już dużo jest rowerów takich, no wiecie, szosowych, więc przejdźmy może do jakiegoś pierwszego lepszego Vento 8.0. Jego cena wynosi 12 499 zł. No i jest to rower szosowy i to nie jest gravel, czyli normalny szosowy. Mamy, co my tu mamy? O, już mi się doczytało, trochę czasami internet mi zamula. Tak to się tutaj ten rowerek prezentuje. Ale nie o tym mowa, bo warto spojrzeć na podzespoły, bo czy nam się podoba wyglądowo, to jest jedno, a jaka jest specyfikacja, to jest drugie. Mamy materiał ramy karbon, to już nam dobrze świadczy. Skok wideo, no wiadomo, to pomijamy. Wykończenie lakieru połysk. Przerzutka przód Shimano 105. Przerzutka tył Shimano 105 R7000, korba Shimano 105. I tu mamy osprzęt od Shimano, koronki 52T na 36T, łańcuch Shimano HGM, no ilość przełożeń 22 przełożenia, no spoko. I zakres kasety wolnobiegu, no to tu chyba nie mam napisane, czy to jest raczej kaseta. To jest 11 na 28 przełożeń. Nieźle. I piasta przód, no to mam FSM.
Zobaczył, jaki mam podzespoł. Materiał ramy aluminium, ale widelec karbon, wiadomo, cena robi swoje. Jednak kolor, no to kaki. Przerzutka naprzód to jest Shimano GRX. Dosyć znany osprzęt, no ale tu my się nie spodziewałem, że tu będzie jakiś Dura Ace, czy będzie jakaś Ultegra, czy inne lepsze podzespoły, to tu raczej nie siedzą za taką cenę. Mamy przełożeń 1 na 34, czyli inny układ przełożeń niż mieliśmy w przykładzie tamtego rowerku. Ilość przełożeń 22 i support Shimano BSA. Koła Shimano też GRX, piasta tył Shimano GRX. Tam mieliśmy Shimano 105, tu mamy GRX, bo jest tańszy. Opony nie są złej jakości, mamy WTB Riddler Comp. Kierownica aluminiowa, to jest sporo kierownicy aluminium. Chwyty, pedały, ratatata. Oczywiście wiadomo, że od takiej ceny się pedałów w zestawie nie sprzedaje, bo niektórzy wolą jednak pedały F-pinkowe. System e-bike, silnik no to brak. Informacja dodatkowa, waga około 10 kg. Tak tutaj nam producent, no prawie 11. No może być 11. Czy to jest raczej niefajnie, ale nie zwróciłem na jedną rzecz uwagi, że to jest gravel. W gravelu trochę inaczej to wygląda. A jednak, bo już miałem powiedzieć, że ten rower jest średni przy takiej wadze, ale no kurczę, no jest to jednak gravelówka, więc gravelówka zawsze będzie trochę cięższa. Więc tu już się nie przyczepię, miałem się przyczepić, haha, i mi nie wyszło. No jednak kilka tysięcy różnicy. To jest normalny rower szosowy, to nie jest gravel. Nie jest gravel, okej. Chociaż nie, to nie jest gravel, okej. Specyfikacja. Materiał ramy aluminium light. Czemu klikłem? Bo ja nawet nie słyszałem, że jest coś takiego aluminium light. Uwierzcie mi, że jeszcze nie słyszałem, że to jest jakiś wymysł kross'a. Ceny i to jest rower już jak tamten Esker, to jest rower gravelowy, ale widzę, że mamy karbon. Albo mi się tak wydaje, że tak ładnie to wygląda. Tak, widelec mam karbonowy, wykończenie lakieru połysk i kolor ramy jest oczywiście szary. I chodzi na podobnym modelu co model za 7000, na podobnym przerzutce. I o sprzęcie co tamte mamy też tutaj GRX-a. Korba FSA Omega Modular. No i wolnobieg 11 na 34. Ilość przełożeń mamy mniejszą, słuchajcie. Tam mieliśmy nieco większą. No i co? Piasta to już nie będę czytał, może w ogóle model od Krossa. Level Limited kosztuje 3500 w skrócie.
No to jest, kurczę, jakiś cross country, znowu jakiś ich wymysł. Kurczę, jak ja kocham crossa. Tak samo jak Passata w Highline. Widelec SR Suntour XTT, Halo. No. Czekaj, tam muszę popatrzeć. No to wiem, który to jest widelec. Podobny mam w Kellysie. Skok widelca, ale to jest 100 mm, mam 120. Tylny amor, brak, wiadomo, wykończenie lakieru mat na plusik. A to jest plus 10 do szybkości. Przerzutka przód Shimano Altus. O, jak ja dobrze Altusa znam. <laughs> Też go mam. Przerzutka tył Shimano Deore. To się chyba postarali, że Deora tu dali. Ale mi się zrymowało. Słuchajcie, no poeta ze mnie. Manetki Shimano Altus. Korba Shimano MT-101. Wolnobieg Sunrace'a. Kurczę, no przecież to jest bestia. Szatan. Jak wiecie, cross i cross country to jest takie połączenie jak 1.9 TDI Passat. Czyli, że to jest nieodłączny fragment. Tak samo jak BMW ma pod machą 2.8 albo 3.0. No to jest tak samo z crossem i z tą ich lgnięciem do cross country, do tych rowerów. Tego gatunku. Materiał ramy aluminium, widelec, SR Suntour, XCM RL. To będzie podobny do mojego. Tylny amortyzator, wykończenie lakieru połysk. Przerzutka Shimano Ceus. O kurczę, to muszę zobaczyć ten wynalazek. Ctrl C. Jaka cena? Cena adekwatna do możliwości. Dziękuję. Ładnie chociaż wygląda. Akurat o Ceusie nie słyszałem. Wiem, możecie wyzywać w komentarzach, że się nie znam. Akurat tego nie wiedziałem, że... Nie znam modelu. Co mamy dalej? Piasta MT200, Shimano Altus. I to jest chyba gravel. No, ewidentnie to jest gravel, bo widać po bieżniku w oponie, że to jest gravel. I mamy ramę aluminiową. Jeżeli chodzi o gravel, to przebolejemy, ale wiem, że są stopy Boże, nie stopy. Są wykonane większość takich gravelówek z włókna węglowego. Widelec mam tu aluminium, no wszystko tak jak, no adekwatnie do ceny, jak ja to mówię. Shimano Claris też dosyć nie jest jakaś droga przerzutka.
Tu bym na wolnobieg wszedł, Shimano Acera i zakres kasety wolnobiegu 11 na 32. No to tam mieliśmy trochę więcej w przypadku nowszych rowerów Eskera. Nowszych wersji Eskera. Człowieku, tylny amortyzator, cena jaka obniżka, słuchajcie, końcówka serii, kupuj to. 13 to jest o parę tysięcy promocji. A tu już widać, że już rower konkrecik, jak na krossa oczywiście. To jest konkret. Podobny mi trochę do Fuela Treka. I mamy materiał ramy pół karbon, pół aluminium, widelec RockShox Reba. Skok widelca 100 mm, no to jest jednak cross country. Tylny amortyzator RockShox Deluxe Ultimate. Zabrzmiało mi luksusem. Skok tylnego amortyzatora 165 na 35 mm, wykończenie lakieru połysk, przerzutka przód, brak, no bo tu mamy system jednorzędowy. Przerzutka tył Shimano XT M8100, znana przerzutkami. Mam XT, czy ona w którymś treku nie występowała? Możliwe, że w którymś. Nawet mógłbym powiedzieć, że to jest Remendi, ale nie jestem pewien, bo są widzowie, którzy mają Remendi i mogą się przyczepić. Tu nie widzieliście wcale nic. Kaseta Shimano SLX, ilość przełożeń 12. I zakres kasety wolnobiegu 1051T. Opłaca się. Tu bym mógł powiedzieć, że wyjątkowo jak na krossa to nam się opłaca. A w rankingu co sobie stawiam, który z tych rowerów wydaje mi się najlepszy obecnie do kupienia. Powiem wam tyle. Vento 8.0 jest naprawdę spoko. Wydaje mi się, że będzie wam fajnie chodził. Tutaj coś bym jeszcze powiedział, to całkiem Esker 1.0, no jak na początek można kupić. Tu bym ten level limited. To mi całkiem, całkiem to jest w porządku, mi się wydaje. I też nie zaryzykowałbym. Mógłbym wybrać level limited. W takiej cenie, no to myślę, że rowerek do pracy, do domu idealny, po bułki do sklepu. Tutaj wiadomo, że nie wypowiem się całkowicie na temat jazdy, no bo na tych rowerach nie jeździłem. Widzicie, że jest ich trochę jeszcze więcej, tych rowerków na nowy rok, ale no ten Esker 2.0, on tutaj jest też w... O Jezu.
O matko, co mi się tu wstawiło? Zobaczmy, jeszcze tego nie patrzyłem. To jest wyższy model. I mam widelec carbon Microshift Sword. No to powiem wam, że już bym, jak macie budżet do 5000 na jakiś rower gravelowy, to polecam wam tego SKR 2.0. Po samych tych specyfikacji jest, myślę, lepszy od 1.0, no i cena 1000 więcej, dopatrzcie, macie zawsze lepszy rower. A jak macie budżet 13 tysięcy na szosę, no to Vento 8.0 i to jest taki skład. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, oczywiście bądźcie zdrów, oglądajcie moje filmy, <laughs> subskrybujcie kanał, trzymajcie się i miłej niedzieli. Elo. 17 minut.